Na materiał zaprasza Copernicus Corporation, polski wydawca The Witcher, gra fabularna oraz rozszerzenia Władcy i Włości. Szkoła Gryfa wychowała zapewne wielu znamienitych wiedźminów, którzy swoimi czynami wsławili się nawet w szeregach pozostałych braci z innych szkół. Ich postępowanie i moralność wywodzi się rzecz jasna od samego założyciela szkoły, Erlanda, który pragnął kontynuować ideę zakonu Wiedźminów, gdzie poza walką z potworami równie istotne było kultywowanie dziedzictwa szkoły, honor i zaufanie względem ludu. Dzisiejszy materiał poświęcony jest właśnie takiemu Wiedźminowi, który z racji na swe zasługi pochowany został we własnej krypcie, a zapomniany już kunsztowny fresk w warowni Kaer Morhen miał przypominać pozostałym Wiedźminom o jego dokonaniach, ale i miał być dla wszystkich przestrogą. Jerzy z Kagen, zwany również Smokobójcą, wywodzi się z rejonów własnej wiedźmińskiej szkoły. Jak to bywa w wiedźmińskiej niedoli, w swej wczesnej młodości trafił do gwieździstej warowni Gryfitów, gdzie oczywiście przeszedł pomyślnie cały proces przemiany i opanował w stopniu mistrzowskim władanie mieczem. Być może już na początku warto rozprawić się z kwestią polowania na smoki. W końcu wiedźmiński kodeks mówi jasno, że takie praktyki są zakazane. Problem w tym, że nie ma czegoś takiego jak wiedźmiński kodeks w ogólnym jego rozumowaniu. Zasady, o których mówił choćby Geralt na łamach sagi czy gier, to po prostu indywidualny kodeks oparty o jego moralność czy nauki wpojone przez lata szkolenia choćby przez Vesemira. Więcej jednak, aby się tu nie powtarzać, o samym kodeksie w osobnym filmie, który znaleźć można już na moim kanale. Po zakończeniu szkolenia Jerzy wyruszył na szlak i jak to w przypadku jego cechowych braci bardzo cenił sobie wszelkie zapiski, manuskrypty i starsze księgi traktujące o starszym ludzie, magii bądź zdradzające tajniki dawnych rzemieślniczych praktyk, pomocnych w tworzeniu broni bądź pierwszorzędnych pancerzy. Przynajmniej taki wniosek możemy spokojnie wysnuć po słowach samego Wiedźmina Jerzego, spisanych w jego dzienniku po rozwiązaniu zagadki tajemniczych zatonięć okrętów, za który to proceder, jak się później okazało, odpowiedzialni byli okoliczni chłopi.
Dowiedziałem się, że chłopi ze zniszczonych wiosek znaleźli schronienie w elfich katakumbach nad jeziorem Morzycko. Rozsądnie. Nie starczyło im jednak rozsądku, by lepiej wybrać rozpałkę. Rozpalili ognisko z elfich manuskryptów. Aż strach pomyśleć, ile wiedzy starszego ludu poszło tam z dymem.
Na szczęście część rękopisów udało mi się uratować, w tym wielce interesujący szkic na pancerz. Dość jednak o tym.
W przeciwieństwie do Kolgrima, Wiedźmina cechu żmii, o którym powstał już materiał, Wiedźmin nie tylko skompletował wszystkie schematy swojej szkoły, ale i udało mu się doprowadzić do stworzenia własnego, nowego rynsztunku, z którego był bardzo dumny. Z dostępnych informacji śmiało możemy również wysnuć wniosek, że geneza wiedźmińskich pancerzy w przypadku szkoły Gryfa wywodzi się ze starszego ludu, oczywiście po bardzo mocnych modyfikacjach kolejnych pokoleń rzemieślników i wiedźminów. Jednakże wspomniana już przed chwilą kwestia latarni była tylko dorywczym zajęciem po przybyciu w te strony Velen samego Wiedźmina Jerzego w tamtych czasach, bo samego Wiedźmina interesowało grubsze zlecenie. Okoliczny baronet wystawił zlecenie na smoka, konkretnie zielonego. I tutaj w zasadzie zaczyna się legenda tej postaci, jak i jej zguba. Wiedźmin przyjął zlecenie, ale niestety było mu tak śpieszno do wykonania zlecenia, że nie odebrał nowego schematu na srebrny miecz od okolicznego rzemieślnika. Było to istotne z racji na zniszczenie poprzedniej klingi. Miecze srebrne mają to do siebie, że nie są tak wytrzymałe jak stalowe, choć oczywiście mają wzmacniane rdzenie. Również o samych mieczach znacznie więcej możecie usłyszeć w osobnym materiale. Tak czy inaczej Wiedźmin zapolował na bestię i pomimo niekompletnego uzbrojenia zdołał powalić ją. Niestety podczas potyczki odniósł poważne rany, a ledwo żywego Wiedźmina odeskortowano do twierdzy baroneta, gdzie zająć się miał nim niejaki Błaszczyk, zwykły miejscowy chłop. Ten jak tylko wyczuł ze szwagrem okazję do przykucia pełnego mieszka złota, okradł Wiedźmina z jego dobytku i rynsztunku, pozostawiając go bez opieki na śmierć. Szczątki rycerskiego Wiedźmina szkoły Gryfa złożone zostały w okazałej krypcie nazwanej na jego cześć Grotą Smokobójcy, a wraz z nim złożono tam resztę jego schematów, które nie zostały skradzione. Choć to, co spotkało Jerzego, jest przybijające, sprawia jednocześnie, jak rzeczywisty jest świat Wiedźmina. Brutalna i szara, często wojenna bądź zwyczajna ludzka niedola przeplatana jest okruchem radości i zabawy w przydrożnej karczmie. I to niezależnie, czy jest się bardem, wiedźminem, rzemieślnikiem, medykiem czy kupcem. Piękny świat papierowych gier RPG już od lat pozwala fanom wcielać się w najróżniejszych bohaterów, a przede wszystkim pozwala kreować swoją własną historię. Wszystko to możliwe dzięki The Witcher RPG, za sprawą której każdy wraz z towarzyszami może wykreować swoją własną wiedźmińską opowieść, tworząc swojego własnego bohatera od podstaw. To obszerne tomiszcze zawiera ogrom najróżniejszych danych, statystyk, opisów i porad, co tylko podkreśla, jak wiele możliwości mamy.
Jednakże jeśli czujecie, że zabawa w papierowe RPG nie jest dla was, to nic straconego, bo podręcznik wraz z nowo wydanym dodatkiem Władcy i Włości to zbiór wielu ciekawych informacji ze świata Wiedźmina. Od opisów krain, profesji, przez religię, tajne organizacje, po magię, naukę i niemalże wszystko, co zgrabnie określić możemy jako lore Wiedźmina. Choćby z tego względu bardzo polecam wam zapoznać się z tymi pozycjami, bo posłużą wam one nie tylko jako rewelacyjny utrwalacz waszej już zdobytej wiedźmińskiej wiedzy, ale i gwarantuję, że dowiecie się jeszcze więcej. To po prostu bardzo dobry zbiór ogromu informacji o wiedźmińskim świecie. Wszystko to oczywiście na równi kanoniczne z grami od CD Projekt RED. Poza tym sam podręcznik prezentuje się bardzo dobrze i śmiem twierdzić, że jest wręcz obowiązkowym elementem każdej solidnej wiedźmińskiej kolekcji. Przy okazji, zamawiając dodatek Władcy i Włości, w zestawie dostajemy ekran mistrza gry, który bez wątpienia swoim wykonaniem nie odbiega od głównego podręcznika. Ja osobiście jestem szczerze zachwycony, a fakt, że mogę współpracować przy promocji tego dzieła, jest bardzo mobilizujący. Po więcej informacji odsyłam na stronę Kopernikusa, linki poniżej. Jeśli natomiast zastanawiacie się, czy pośredni zabójca Wiedźmina Jerzego poniósł jakieś konsekwencje, to tak. Dosłownie zapił się na śmierć po wypiciu wiedźmińskich eliksirów, które zagrabił wraz z pozostałym dobytkiem Wiedźmina. W końcu eliksiry są na bazie alkoholu i to właśnie jego woń poczuł po odkorkowaniu fiolek. Bez wątpienia była to śmierć w męczarniach, zasłużona zresztą. Jako dodatkową ciekawostkę warto wspomnieć również o oczywistym fakcie, że sam Wiedźmin Jerzy jest wzorowany na postaci świętego Jerzego, będącego patronem rycerzy i bohaterem legendy o pokonaniu smoka. W tym filmie to by było już na tyle. Dziękuję serdecznie za oglądanie, pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnych materiałach na moim kanale.
In a coat of gold or a coat of red, a lion still has claws, and mine are as long and as sharp, my lord, as long and sharp as yours.